Witam Was bardzo serdecznie na kanale Gravelowy. Z tej strony Przemek i dzisiaj opowiemy sobie o grupach sramowskich, czyli grupach amerykańskiego producenta, bo sporo się tam e, pozmieniało, sporo rzeczy ewoluowało, jeżeli chodzi o SRAMa i sporo rzeczy myślę, że warto jeszcze dopowiedzieć o tych grupach, bo wiele osób z Was nie wie, z czym się to je, boi się tego SRAMa, nie chce go e, kosztem na przykład jakiegoś G R X-a czy shimanowskich grup typu Ultegra sto pięć, czy na przykład e, jakichś innych, innych tańszych grup jak Tiagra. My dzisiaj skupimy się głównie na grupach jednorzędowych, ale też opowiem o grupach dwurzędowych, więc nie przedłużajmy, zaczynajmy. Nie tak dawno swoją premierę miała grupa, której korbę trzymam tutaj, a jest nią nic innego jak Rival A X S, grupa, która przeszła bardzo duży lifting, grupa, która sporo się zmieniła, jeżeli chodzi o sam koncept, o wszystko, co nam daje SRAM. Do niedawna Rival i Force były montowane w gravelach, też w C X-ach, no i były to grupy jeszcze w starych standardach. Dość sporo się od tamtej pory zmieniło i mimo tego, że Force miał dużo nowszych standardów, tak Rival był troszeczkę biedniejszą, bardziej ubogą grupą i tych standardów, które teraz mamy, które są teraz obecnie, niestety nie posiadał. SRAM akurat wprowadzając Rivala chciał, aby dostał wszystkie najnowsze standardy, które ma obecnie SRAM w swoim użytkowaniu. I są to przede wszystkim korba w systemie D A P, nie w systemie G X P, czyli mamy dwadzieścia dziewięć milimetrów szerokości, jeżeli chodzi o samą ośkę. Mamy już ładnie korbę skręcaną takim pierścieniem kontrującym, aby sobie ją dostosować. Oczywiście korby są w systemie klasycznym i w systemie wide. System wide głównie powstał po to, aby, e, zmieścić tutaj jakikolwiek blat i dostosować sobie tą, e, ten offset zębatki, offset, e, inaczej linię prowadzenia łańcucha pod własne preferencje i pod wielkość tej zębatki, którą będziemy używać, e, w przodzie. System bez wide'a został wprowadzony głównie do rowerów szosowych, gdzie ta mufa jest znacznie węższa. Zmieniły się też przerzutki, to akurat się posłużę Force'em. O, wziąłem sobie Apexa. Mamy tutaj Force'a. Zmieniły się przerzutki, one będą praktycznie identyczne. Tutaj w rękach akurat trzymam, e, Force'a Explore i Force'a do trzydziestu sześciu zębów. Ten do trzydziestu sześciu zębów będzie używany głównie do napędów dwa razy, czyli do graveli i do szosy, gdzie używamy kaset od dwudziestu ośmiu do trzydziestu sześciu, a Explore będzie używany z tą kasetą, którą mam tutaj, czyli z kasetą czterdzieści cztery, która główne, głównie używana jest w rowerach gravelowych. Konstrukcja tej przerzutki, jeżeli chodzi o samo body, jeżeli chodzi o sam kom-, korpus, jest identyczna. Różni się dopiero hakiem, który w tym przypadku jest nieco dłuższy od tej, od tej przerzutki, która jest tutaj. To ładnie tutaj widać. No i same E, wózki są też troszeczkę przebudowane, bo o ile ta zewnętrzna część myślę, że jest prawie identyczna, jest troszeczkę dłuższa, tak wewnętrzna, zewnętrzna część wózka jest dużo masywniejsza, dużo szersza, aby też wytrzymywała troszeczkę więcej w trudniejszym terenie. Co do samych kaset, w końcu Rival dostał bębenek X D R, czyli standard nakręcany kaset, który ma w swojej ofercie tylko i wyłącznie SRAM. No i zmienił się łańcuch, czyli łańcuch na klasycznego flat topa, którego używa tylko i wyłącznie również SRAM, czyli bardzo ładny, estetyczny łańcuch, który też ma troszeczkę lepiej pracować, dzięki temu ma być też troszeczkę bardziej wytrzymalszy. I to by były główne takie zmiany, chociaż jeszcze jedna zmiana mi tutaj nachodzi na, na myśl, ale to już a propos napędów dwurzędowych, dostały całkowicie nową przerzutkę i ta sama przerzutka jest użyta w nowym Forcie. No i przede wszystkim SRAM się chwali, że te przerzutki są zmienione względem poprzedników, są dużo szybsze. Może faktycznie tak jest, moim zdaniem dalej odbiegają od napędów shimanowskich, jeżeli chodzi o kulturę zmiany biegów, jeżeli chodzi o szybkość przede wszystkim zmiany biegów, to w przypadku Rivala w stosunku do na przykład sto pięć no jest nieco wolniej, a pamiętajmy o tym, że sto pięć używa silnika poprzedniej generacji, jeżeli chodzi o systemy D I dwa. Korba w przypadku Rivala podwójna, dwublatowa, też dosyć się różni, bo o ile pamiętacie starą korbę Rivala, tamta była po prostu całkowicie odmienna i też dużo osób o niej zapomniało, bo wiele, wiele osób z nas korzysta z napędów jednorzędowych, jeżeli chodzi o tę grupę. Tak w tym przypadku dostajemy korbę, która nie ma klasycznego pająka, tak jak to na przykład będzie tutaj, czyli nie ma tego ośmiośrubowego systemu nakręcania zębatki, tak jak na przykład to będzie właśnie w Rivalu jednorzędowym, tylko dostajemy czterośrubowe mocowanie, podobnie jak w Shimanochach, i dostajemy korbę, która ma dwa blaty zdejmowane i które możemy sobie wymienić pojedynczo, nie musimy wymieniać w tym przypadku dwóch blatów. Także to jest taka, takie podstawowe różnice, które otrzymał Rival. Zaraz po nim, nie tak dalekiej przyszłości, pojawiła się grupa Force. Grupa Force, która bazuje na grupie Rivala i Reda, jest praktycznie identyczna, tylko samo ramię korby już nie jest tak jak w tym przypadku tłoczone aluminiowe, tylko jest ramieniem karbonowym. Myślę, że troszeczkę sztywniejszym, aczkolwiek jeżdżąc w tej chwili na korbie Force'a, na korbie, jeżdżąc wcześniej na korbach Rivala, moim zdaniem jakiejś tam większej różnicy nie ma. No ale jednak to ramię już jest nieco ładniejsze, jest przede wszystkim karbonowe, wydawałoby się, że lżejsze, ale o tym powiem za chwileczkę. Jeżeli chodzi o tylną przerzutkę, no to już Wam pokazałem całe standardy i porównując te przerzutki Force'a z przerzutką na przykład Rivala, nie ma praktycznie żadnej różnicy, jeżeli chodzi o sam silnik, jeżeli chodzi o konstrukcję, jeżeli chodzi o, o to, jak przerzutka jest skonstruowana. Myślę, że użyto dokładnie tych samych materiałów, tylko po prostu inaczej tę przerzutkę pomalowano. Moim zdaniem kompletnie nie różniąca się przerzutka. Można by było powiedzieć, że będą się różnić te przerzutki, bo może pojawi się tu jakiś wózek karbonowy czy coś, tu na przykład ten korpus będzie karbonowy, nic bardziej mylnego. W tym przypadku mamy wózek w pełni aluminiowy, korpusy też mamy aluminiowe, więc jakiejś większej różnicy nie ma. I jeżeli chodzi o samą wagę, mam tu taką ściągę, bo wcześniej sobie wszystkie te komponenty, które tutaj mam, zważyłem. Między samymi przerzutkami w przypadku Rivala i w przypadku Force'a jest tylko i wyłącznie dziewiętnaście gram różnicy. No ale mamy ładny hologram, nie? Przerzutka dużo lepiej wygląda niż ta rivalowska. Ale większej różnicy wagowej nie ma, więc skądś, ta skądś gdzieś po prostu ten, te kilkanaście gram różnicy no się biorą, nie wiem, nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć skąd, aczkolwiek nie jest to taka spora różnica, która będzie wpływać nam na e, pracę samej przerzutki, tym bardziej, że obydwie przerzutki są na chyba takich samych kółkach, bo są na łożyskach i górne, i dolne e, kółko, więc nie ma tutaj mowy o czymś takim jak e, tulejka ślizgowa. W przypadku samej kasety mamy też różnicę tak naprawdę, nie wiem, trzydziestu pięciu gram. A wynika to tylko i wyłącznie z tego, że ta kaseta z Rivala ma ostatni blat stalowy, a ta ma aluminiowy. I to jest cała różnica, która wpływa nam tutaj w przypadku obu kaset na wagę. Największą różnicę odczuwamy w korbie dwublatowej. I tutaj korba jest identyczna jak korba Reda. Wiadomo, że wagowo będzie się znacznie różnić, jeżeli chodzi o samego Reda, ale też to nie jest jakaś zabójcza różnica. Oczywiście ramię mamy karbonowe i blaty mamy już w pełni zintegrowane. I tutaj to, na co większość osób narzeka, że nie można sobie wymienić pojedynczego blatu. Te blaty są faktycznie zintegrowane i nie ma takiej możliwości, aby sobie te blaty powymieniać pojedynczo, jak w przypadku Shimano. Ale tak zastanawiając się, na dobrą sprawę, kto z Was wymienia jeden blat, bo mi nigdy się nie zdarzyło wymienić jednego blatu. Nawet gdy musiałem to zrobić, gdy musiałem wymienić jeden blat, to i tak wymieniałem obydwie tarcze mechanizmu korbowego, ze względu na to, żeby ten łańcuch się zużywał tak samo, a nie zużywał się na przykład nadmiernie na zębatce, której po prostu nie wymienię. Więc moim zdaniem żaden minus. Wiem, że osób wiele na to narzeka. Moim zdaniem normalna sprawa i nie ma w tym nic złego, że te dwa blaty wymieniamy. Rival oczywiście tego, jak wcześniej mówiłem, nie dostał, więc mamy tutaj do czynienia z pająkiem, gdzie możemy sobie obydwa blaty dowolnie wymieniać.
No i moi drodzy, najważniejsza rzecz, która do niedawna była nowością, ale już jest oczywiście dostępna w sklepach, jest mocowana w wielu rowerach, montowana w wielu rowerach. No i oczywiście mamy ją w sklepie i też taką grupę chętnie komuś założymy, a jest nią najnowszy SRAM APEX. No i proszę Państwa, tu się zaczyna dopiero jazda. Ze względu na to, że grupa, ta, którą trzymam w ręce, i ta grupa, którą właśnie wziąłem do ręki, są praktycznie identyczne. Dzielą je marginalne różnice, moim zdaniem zerowe różnice, zaraz Wam powiem jakie. E, przede wszystkim korba identyczna, o takiej samej praktycznie wadze, bo w tym przypadku mamy siedemset czternaście gram razem z drugim ramieniem korby, a tu mamy siedemset dwanaście gram. Nie wiem, z czego te dwa gramy różnicy wynikają, prawdopodobnie z tego, że różnica w produkcji materiałów gdzieś tam nieznacznie na to wpływa. Tak czy siak korby są identyczne, identycznej wagi, aluminiowe korpusy, te same blaty nawet bym powiedział, tak samo tłoczona korba, też oczywiście na osiem śrub, czyli nie ma tu nadzwyczajnej różnicy. Jeżeli chodzi o samą przerzutkę, tu już się pojawia jakaś tam mała różnica. Ja sobie wezmę do ręki Apexa. Tu mamy Rivala. Same korpusy identyczne, też oczywiście niczym się nie różnią. Jest mała różnica w konstrukcji wózka, bo to zewnętrzna część, wewnętrzna część, przepraszam, konstrukcji wózka jest troszeczkę inaczej tłoczona. To jest bardzo mała różnica moim zdaniem, więc nie ma się tu nad czym na dobrą sprawę rozdrabniać. I różnica pojawia się w dolnym kole. O ile to kółko górne jest z łożyskiem, tak to jest na tulejce ślizgowej. Więc różnica w wadze, popatrzę na moją ściągawkę, tu jest trzysta dwadzieścia siedem gram, cztery gramy lżej niż Rival. Więc <laughs> jakby nie patrząc chcemy, to weźmy sobie Apexa, będziemy mieć cztery gramy lepiej. No i w tym przypadku mamy to łożysko i pewnie te, te cztery gramy wynikają głównie z tego łożyska albo nawet z tego wózka, który moim zdaniem jest troszeczkę bardziej wyżłobiony w miejscu mocowania dolnej, dolnego kółka. No i największa różnica pojawia się w kasecie i to jest fajna różnica, bo sama kaseta ma stopniowanie do czterdziestu czterech zębów, ale od jedenastu. W przypadku Rivala mówimy tutaj o dziesięciu ząbkach, czyli mamy dużo twardsze przełożenie, inaczej troszeczkę wystopniowaną kasetę, ale jeżeli ktoś chce bardzo zrobić upgrade swojego roweru i miał na przykład G R X-a i stwierdził, że jednak chce mieć SRAMa, chce mieć system A X S i chce to zrobić, ale nie chce na przykład wymienić bębenka, bo ma fajne jakieś na przykład karbonowe koła, które, które lubi, ale mają no-name'owy bębenek i nie jest w stanie tego bębenka w żaden sposób wymienić, to nic trudnego, kupuje sobie kasetę z Apexa. Tak naprawdę będzie miał jeden ząbek mniej na najmniejszej koronce, ale to nie wada, bo montuje sobie na przykład kasetę z Apexa i zakłada sobie Rivala, zakłada sobie Force'a, co mu tam się żywnie podoba, bo sama różnica w kasecie, jak tu mamy czterysta dziewiętnaście gram, tak w Rivalu mamy sześć gram więcej, a w przypadku tej kasety mamy tylko piętnaście gram więcej w stosunku do Force'a, a dużo taniej i na bębenek shimanowski, że tak powiem kolokwialnie. I to jest taka podstawowa różnica i oczywiście największa różnica, która znacznie wpływa na cenę, bo pamiętajmy o tym, że APEX jest najtańszą z tych grup. I co ważne, APEX jest tylko i wyłącznie w systemie jednorzędowym. Czyli nie ma tu mowy o tym, że nagle sobie stwierdzimy, że chcemy mieć w szosie taniego Apexa i go zakładamy. Niestety tego nie zrobimy, bo APEX jest tylko i wyłącznie na zębatki jednorzędowe z kasetą jednorzędową i w tym przypadku czterdzieści cztery, albo grupa mechaniczna, którą również APEX nam pokazał. Proszę bardzo, tak ona mniej więcej wygląda. Zobaczcie sami na tym oto zdjęciu, gdzie mamy do czynienia z kasetą czterdzieści cztery, ewentualnie z kasetami M T B, czyli kasetą na bębenek X D pięćdziesiąt dwa, albo z kasetą pięćdziesiąt na systemie shimanowskim. Więc jeżeli ktoś chce tanią grupę, dobrą grupę, fajną grupę, nowoczesną z dwunastoma rzędami, to wybiera sobie takiego Apexa, ma dość fajnej jakości grupę o dobrej wadze, też nieco tańszą i grupę, która nam też pozwoli dobrze użytkować nasze gravele w terenie pod wszelakie preferencje, czy ktoś chce bardziej jeździć na Płaskopolsce, czy ktoś chce jeździć w typowych górach, wybiera kasetę czterdzieści cztery albo pięćdziesiąt plus. Więc pod tym względem APEX totalny sztos. Co do samej wagi, zważyłem sobie tutaj wszystko, mniej więcej łańcuchy podobne, gdzieś tak plus minus ważą w granicach dwustu siedemdziesięciu gram, dwieście siedemdziesiąt trzy, dwieście siedemdziesiąt cztery, zależy jak ważyć. I w przypadku Apexa mamy do czynienia dwa tysiące sześćset dziewięć gram, czyli tylko sto dziewięćdziesiąt jeden gram, czyli niecałe dwieście gram ciężej niż w przypadku Force'a, a dużo taniej, bo Force ma dwieście czterdzieści, dwa tysiące czterysta osiemnaście gram. Rival ma dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt jeden gram, czyli sto sześćdziesiąt trzy gramy więcej niż Force, ale sam APEX jest tylko osiemnaście gram cięższy od Rivala X S-a. Wnioski sami sobie wysnujcie. Ja tylko powiem, że cena tych grup znacznie się różni. Bo w przypadku samego Apexa mamy do czynienia z grupą o wartości cztery tysiące siedemset złotych. Tak plus minus liczę jakieś tam ceny rynkowe. W przypadku Rivala jest siedemset złotych więcej, bo już mówimy o pięć tysięcy czterysta złotych.
I oczywiście SRAM Force za sześć tysięcy sześćset złotych. Są to ceny oczywiście takie wyśrodkowane, internet, sklepy i tak dalej, ale są to ceny, które no znacznie się różnią, bo jeżeli chcemy najtańszego SRAMa, to płacimy cztery tysiące siedemset za Apexa plus minus, gdzie jest to tysiąc dziewięćset mniej więcej złotych taniej niż w przypadku Force'a, a zyskujemy tylko i wyłącznie niecałe dwieście gram. A przypomnę tylko, że różnica działania tych napędów jest praktycznie minimalna, bo przerzutki korzystają dokładnie z tych samych systemów, niczym kom-, kompletnie się nie różnią, silniki są te same, działanie jest takie same, przerzutka jedna, druga, trzecia jest identyczna praktycznie, korby mają ten sam standard, więc jakość działania tych wszystkich trzech grup jest identyczna. No i teraz pytanie, kto będzie kupował Rivala, kto będzie kupował Force'a, a kto będzie jeździł na Apexie? To pytanie zostawiam Wam. Mam nadzieję, że w komentarzach mi to wy ładnie wy-, wyopowiadacie. A mi się wydaje, że przede wszystkim na tym wszyst-, na tym wszystkim straci dość mocno Rival, bo Apex będzie jego tańszą generacją, ale jedna bardzo ważna uwaga, w przypadku Rivala mocno przemawia za mną to, że to kółeczko, e, w przerzutce będzie z łożyskiem, a nie na tulejce ślizgowej. Minus nie minus, bo w Apexie też można założyć sobie po prostu kółka z Rivala i też to będzie pasować. A najważniejszą różnicę mamy w kasecie. Ta na X D R-a od Rivala jest dużo według mnie mocniejsza i lepiej wykonana, a ze względu na to, że ma już aluminiowy środek, bo jest na systemie X D, więc w systemie sramowskim, ta jest natomiast na systemie shimanowskim. I tu w środku mamy do czynienia z tuleją, która jest plastikowa. Nie do końca to za mną przemawia, aczkolwiek wielowpust, y, który jest tutaj użyty, nie powinien się tam jakoś bardzo zużywać. Więc według mnie no nie jest to jakiś duży minus, aczkolwiek jest to jakiś minus, więc, y, mimo wszystko te siedemset złotych warto moim zdaniem dołożyć do Rivala, który będzie miał troszeczkę lepszy standard i będzie miał dziesięć rzędów, e, dziesięciokoronkową zębatkę, a ten będzie miał jedenaście, więc tu mamy troszeczkę twardsze przełożenie, gdy na szybkich, prostych nam tego będzie brakować. Aczkolwiek jest to do przegryzienia, gdy popatrzymy na te siedemset złotych różnicy. Więc jest to spora różnica. E, Kto będzie kupował Force'a? Przede wszystkim Force będzie sprzedawany do napędów szosowych, ze względu na to, że sama różnica w wadze, a zróbmy to szybko, pomiędzy takimi samymi korbami Force'a a Samego Rivala, zważmy sobie to tutaj ładnie wszystko. Tu mamy czterysta czterdzieści pięć gram w przypadku Force'a, a w przypadku Rivala mamy pięćset pięćdziesiąt jeden gram. Więc na samej korbie, na samym, na samej jednej części korby już zyskujemy sto gram, więc dość sporo. Więc w napędach szosowych myślę, że FORCE będzie przeważał, gdy ktoś chce lepszą grupę, aczkolwiek to nie są takie różnice tak duże jak w przypadku sto pięć czy Ultegry, gdzie tam różnica pomiędzy grupami na samych korbach jest dość spora. Więc y, grupa FORCE głównie będzie montowana w napędach właśnie e, szosowych, a grupa Rival będzie montowana w grupach też szosowych, aczkolwiek myślę, że będzie dużo tracić na, e, na sto pięć, która po prostu jest ta, to mniej więcej podobnej cenie, ale jest dużo lżejszą grupą, dużo bardziej precyzyjną. Nie powiedziałem nic jeszcze o klamkach, zapomniałem sobie o tym, biję się w pierś. Wezmę sobie do ręki klamkę rivalowską i klam, klamkę Force'a. Tu mamy Force'a, tu mamy Rivala. Te klamki się kompletnie niczym nie różnią. Tak samo będzie w przypadku Apexa, który leży tutaj obok. Ta będzie karbonowa, ta będzie aluminiowa. Zaciski są identyczne, tylko inaczej pomalowane. I uwaga, to co najważniejsze w tych klamkach, to same klamki w przypadku Force'a to jest czterysta dziewiętnaście gram z kablami, w przypadku Rivala jest czterysta dwadzieścia pięć gram. To jest tylko i wyłącznie sześć gram różnicy na samej klamce, która jest karbonowa. I w przypadku samego Apexa jest kolejne dziewięć gram pomiędzy Rivalem a Apexem, więc tu mamy do czynienia z wagą czterysta trzydzieści cztery gramy. I tu już sporo różni się zacisk, bo jest troszeczkę inny i on docelowo nie ma napisu Apex, tylko ma napis SRAM, więc będzie to najprawdopodobniej w przypadku SRAMa bardziej taki uniwersalny zacisk, który też pewnie będzie używany w rowerach X C z innymi e, klamkami typu M T B. Więc co, czy warto się bać SRAMa? Myślę, że nie. Bardzo fajne, dobrej jakości grupy. Wszystkie przerzutki, to jest bardzo ważne do napomnienia, są sprzedawane bez baterii, więc kupując taką grupę pamiętajcie o tym, żeby się wyposażyć w ładowarkę i takową baterię, aby mieć już wszystko razem w jednym zestawie, aby móc to sobie w domu ładować. Hamulce oczywiście klasyk na docie. Nie wiem, kiedy SRAM wprowadzi olej mineralny, nie jest to minus, bo jeżeli złapie się sam schemat e, odpowietrzania tych hamulców, to nie jest tutaj nic trudnego. Jedyne o, o, o czym trzeba pamiętać, to tylko i wyłącznie o tym, aby nie zostawić tego dota na powierzchni jakiejś z lakierem albo anodowanej, bo dot, kolokwialnie mówiąc, zeźre nam to i nie będziemy mieć nic na tej powierzchni.
Jaka jest przewaga SRAMa względem Shimano? Oczywiście Shimano, jeżeli chodzi o napędy szosowe, nic nie przebije, bo moim zdaniem jest najszybsze, ale jakość wykonania komponentów SRAMa, przede wszystkim design kompo-, komponentów SRAMa jest naprawdę ładny i może się podobać. Mi osobiście się podoba bardziej niż napędy shimanowskie. E, I to, co jest fajne, że nie muszę pchać żadnych kabli. Mimo wszystko najnowsze grupy D I dwa mają dwa kable, które prowadzą nam do baterii i do przerzutek. Tutaj tylko po prostu przykręcam sobie ładnie do ramy jedną przerzutkę, przykręcam sobie do ramy drugą przerzutkę, ustawiam sobie przymiarem, który jest oczywiście w zestawie, e, tą przerzutkę do korby. Tu sobie ustawiam też do specjalnym przymiarem do kasety, więc nie ma tutaj jakichś tam fajerwerków, jeśli chodzi o trudność ustawiania tych przerzutek. Klikam sobie ładnie baterię, zakładam sobie do przerzutek obydwu, naciskam guzik parowania, przytrzymuję jedną klamkę, przytrzymuję drugą klamkę i już obydwa systemy nam działają. Jeżeli chodzi o samą regulację przerzutek, naciskam sobie tutaj ten guzik wewnętrzny i lewo, prawo ustawiam sobie przerzutkę, jeżeli chodzi o samo trymowanie, jeśli chodzi o ten mikrozakres, który gdzieś tam musimy do tej kasety dostosować. Dla mnie sama aplikacja, sama prostota ustawiania tego napędu jest największym plusem, który przeważa nad tym, żeby wybrać akurat właśnie SRAMa i co najważniejsze, wszystkie grupy SRAMa można sobie dowolnie mieszać i można je przede wszystkim mieszać z grupami M T B. Więc jeżeli chcecie maleta z tyłu, to do każdej z tych grup jesteście w stanie sobie założyć przerzutkę M T B i zrobić z tej kasety, e, zrobić z tej grupy taką przerzutkę z większym zakresem, gdzie na przykład używamy sobie korby rivalowskiej, do tyłu zakładamy kasetę G X-a albo na przykład jakiegoś Garbaruka, zakładamy sobie przerzutkę G X-a, wszystko sobie to ładnie parujemy tymi przyciskami A X S i mamy kompletnie zrobioną grupę po wcześniejszym u-, e, ustawieniu i dostosowaniu tej grupy. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o grupy sramowskie. Mam nadzieję, że prosto wytłumaczyłem Wam, o co w tym wszystkim chodzi. Moim osobistym faworytem, jeżeli chodzi o grupy gravelowe, jest Rival, bo jest przede wszystkim czarny, a ja lubię czarne, minimalistyczne rzeczy. Na Apexie nie podobają mi się te srebrne dodatki, które są na klamkach i które są na, e, korbie i na przerzutce. Ja lubię, jak jest czarno i nie ma tego za dużo, więc mimo wszystko brałbym Rivala, ale patrząc na sam stosunek ceny do jakości, Apex zmiata system i to tak mocno, bo dostajemy tak naprawdę grupę Rivala, tylko nieco tańszą i mamy możliwość zmienienia tej kasety na, na bębenek Shimano bez konieczności zmieniania go na jakiegoś X D R-a.
Więc Rival mój faworyt, jeżeli chodzi o napędy szosowe, no to oczywiście Force, na którym jeżdżę już prawie rok. Bardzo sobie chwalę tę grupę i kolejną też na pewno założę Force'a, bo strasznie lubię chwyt tych klamek. Te klamki są dużo większe niż shimanowskie. Lepiej się trzymają w dłoni, są lepiej podparte według mnie. I sama kultura pracy hamulca nie jest taka zero-jedynkowa. Jak naciśniecie Shimano, to jest tak, nie ma czegoś takiego, że możecie sobie delikatnie przyhamować. Tam jest zero albo jeden, nie? Czyli po prostu na hama i trze po tarczy, albo po prostu puszczacie i nic nie trze, a w przypadku SRAMa dociskacie i modulujecie. I to jest według mnie duża przewaga hamulców sramowskich. Do niedawna też twierdziłem, że hamulce shimanowskie, jeśli chodzi o M T B, są najlepsze. Dalej twierdzę, że są <laughs> najlepsze, ale mocnym konkurentem są nowe hamulce sramowskie, które naprawdę fajnie działają. Sam sobie założyłem do mojego roweru elektrycznego hamulce sramowskie, bo modulacja tymi hamulcami jest bardzo płynna i bardzo przyjemna. Więc to jest jakiś tam też kolejny plus, który gdzieś w jakiś sposób przeważa dla SRAMa. To by było, moi drodzy, na tyle, jeżeli chodzi o te grupy. Cieszę się, że jesteście kolejny odcinek ze mną. Proszę was, proszę was bardzo ładnie o subskrypcję, bo dużo dla mnie znaczą i pozwalają się temu kanałowi rozwijać. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach, chętnie na nie odpowiem, gdy będę miał tylko chwilkę, a staram się jak najczęściej odpowiadać Wam na pytania w komentarzach. I ja się z Wami żegnam, bo już późna pora, lecę spać. Trzymajcie się, cześć.